Cześć, witajcie, z tej strony Qbix i pytanie, czy kojarzycie tą grę? Tak, to jest ten BNPC or Die. Ogólnie to ostatnio grałem na odcinku, a to było bardzo dawno temu. I ogólnie postanowiłem, że co jakiś czas, nie wiem, raz w miesiącu, parę razy do roku, to ja sobie tak po prostu zagram w NPC or Die. No i postanowiłem, że w sumie można sobie nawet nagrać odcinek, bo ogólnie, o, nawet jestem szeryfem. Ogólnie, no po prostu ja tą gierkę lubię, no bo jest przyjemna po prostu według mnie. Jest taka dosyć prosta, przyjemna. No i dobra. Oj, to... Co to ma być? Ej, to jest trochę sus. No bo aby się gościu nie rusza? Ej, nie wiem, ja bym strzelił. Nie wiem. Ale mam i tak trzy życia. No, to było dobre. Po prostu gościowi się nie załadowała gra, co nie? <laughs> Okej. Ja tutaj zobaczę. Bo jak się da, no to to znaczy, że to gościu. Okej, chyba czysty, co nie? Okej. Ej, to było sus. No, nice. Nie trafiłem co prawda za pierwszym razem, no ale dobra. Ogólnie to już bakonik i taki jeden ziutek został wyeliminowany. Okej. Okej, ten bakonik oraz ten gość zostali wyeliminowani. Nie wiem, popatrzysz tutaj coś nie ma, bo to jest aż trzech tych gości. Okej, gościu dednął. Ja tego pośledzę, bo jak tutaj się coś da. Chyba czysty, co nie? Bo tutaj pewnie gdzieś jest impostor. Okej, jak się tutaj da? S? Ej, to było zbyt łatwe. Ej, teraz ludzie nie umieją grać. Dosłownie gościu zrobił zadanko i nie uciekł. To było zbyt oczywiste. Ale ogólnie no, pierwsza rundka całkiem fajnie, według mnie. Całkiem, no, tak powiem, zagotowałem. Wszystkich trafiłem. Jest! 14 level. Okej. Ogólnie, o, Classic Town. Fajnie. Bo ja pamiętam, że kiedyś było mega mało tych mapek. Będę się obejrzeć swój stary odcinek, sobie przypomnieć, jakie kiedyś były mapki, bo teraz w ogóle lobby się zmieniło. To chyba to piratkowe też było, ale to nie kojarzę. No to było, to było. To pamiętam, na odcinku byłem wtedy chyba NPC tam, no coś takiego. Okej, no i dobra, w sumie koniec intermission. Zapomniałem, już nie zrobię sobie cięcia, bo sobie gdzieś tam pogadałem. No i dobra, o, it's free coś. A, dobra, za grupę, okej, nieważne. Po prostu jak jest coś free, to można zobaczyć. O, special round i kręci się koło i PvP czy Midnight, a to nie wiem, co to oznacza.
O, ten. Mniej, ogólnie jest ciężej, co nie? Mniej NPC-ów oraz ten. Ogólnie. I no, ciemno jest chyba, ale nie wiem, czy tylko dla nas, czy dla NPC-ów. Mniej jest ogólnie NPC-ów. Dobra, musimy dobrze udawać. Okej, myślę, że tutaj na razie nie będziemy robić zadanka, co nie, bo goście elegancko patrolują. Okej. Na razie tego zadanka sobie nie będę robić, bo oni tam są. Trzeba wyszukać na dobry moment. Patrzcie, oni tam zaraz pójdą, co nie? Okej, ja teraz zrobię. Mega ryzyk. No ale dobra, trudno. Uciekam! Okej, chyba się nie skapnęli, bo ogólnie ja nie wiem, czy oni też widzą normalnie. O, kaska. Wezmę. Okej, następne zadanko. O, tam. Kurde, chyba znowu na jakimś słabym miejscu. No tam. To nie ma praktycznie jak uciec, co nie? No okej, ale dobra, zrobię. Tylko muszę odejść. Okej, jeden jest tutaj, a jeden tam. Okej, na razie chyba nie ma co ryzykować, bo wiecie, oni są mega blisko, co nie? Chyba tutaj znowu pójdę. Kurde, jestem chyba ostatni. Nie, jeszcze oprócz mnie jest jeden gościu. Ej, nie widzę nigdzie z tych policjantów. Robię. Robię. Co nie? Ryzyk. Okej. Udaję, że stąd idę, co nie? Bo wiecie, jak ja bym i szedł tam, co nie? W drugą stronę, to byłoby średnio. Okej, tutaj mi się... O, tutaj jest szeryf! Ej, to ja chyba nie robię na razie tego zadanka. Okej, albo zobaczymy, czy oni tam pewnie pobiegną. Co nie? Dobra, to ja robię, ja robię. Kurde, nie wyszło. O, nie ma jednego policjanta.
Okej. Nice. O tej dużo kaski się porespiło. Okej, o armata. Nice. Gość jest mega daleko. Ej, to jest okazja świetna. Okej, szybko. Robimy. Dobra, ej, fajne, fajnie. Teraz mi się też przyjemnie gra. Co nie? Okej. Okej, tam mamy beczkę. No i dobra. Nie, ja nie jestem w ogóle podejrzany, co nie? Nie zrobiłem chyba jeszcze w tej rundzie takiego, wiecie, żadnego błędu. Bo ogólnie miałem parę ryzykownych rzeczy, no ale wiecie, nie było nic, wiecie. Za dużo powiedziałem, wiecie. Ja bym miałem parę ryzykownych zagrań, no ale no, uciekam. Okej, chyba gość ma jedno życie. Szybko robię beczuchę. Gość jest daleko. Okej. Ojej, czy to był za duży ryzyk. Ja chyba tutaj będę udawać, że coś robię. Chowam się. Ho, ho, ho. Ej, dobrze, że mnie nie zobaczył, bo to byłoby troszkę sus. Jest! Wygraliśmy! Bo tam musiał zeszczelić. Ale jeszcze jedną rundkę chyba zagram, bo ogólnie fajnie się gra. O, tutaj miałem jeszcze misję, no. To szybko ją zrobię. A jednak nie. No dobra. Widzimy się w następnej rundzie. No okej. Ogólnie ja tylko zagłosowałem. Z wszystkich ludzi na serwerze. O, jestem kryminalistą. No i taką mapę szpital. Powiem tyle, nigdy jej nie grałem, co nie? O, dwa kubusy były. Więc będzie trzeba raz sobie na tej mapce zagramy. Ogólnie powiem tyle, dla mnie nieprzyjemne są takie oskiny, bo to ja by, nie wiem, takie o, to są takie, wiecie, przyjemne, takie normal. Co nie? A takie to są takie, no, nie robloxowe. To tak jakby to, nie wiem, to nie był Roblox. Ja chyba tutaj będę, no tutaj chyba można zrobić. No, nie skapnij się. Dobra, deadłem. Deadłem, deadłem, deadłem. I'm dead, no. Mega słabo zagrałem, co nie? Dobra, to jeszcze jedną rundę zagramy, bo w ogóle nie poczułem, że tam gości jest, co nie? Tragedia mi w tej rundzie poszła. Nie, po prostu nie pomyślałem, co nie? Nie zobaczyłem, że tam ktoś jest. Od razu sobie uciekłem. Bez sensu, bo tak ma, co nie? Dobra, widzimy się w następnej rundzie. Ogólnie to ten. Runda się już skończyła i myślę, że nie wiem, mam tyle kaski, to można by coś kupić, co nie? Nie wiem, popatrzę, czy coś mi się podoba. O, ten pistolet jest taki ładny. Podoba mi się. W miarę.
O, a i ten taki różowy, ale nie no, ogólnie nie jest zły. Można coś dobrego kupić. Ale dobra, myślę, że będę zbierać na ten... Nie, dzięki. Myślę, że nie wiem, bo może byłoby zbierać. Szczerze, podoba mi się ten albo ten. Takie normal to są pistolety. O, i mapka. Ej, hotel, pamiętam kiedyś na odcinku, nie wiem czy to było, czy tak po prostu zrobiłem taką akcję Milion IQ, że gościu patrzy zadanko, a żaden NPC jakoś w 5 ostatnich sekundach nie wychodził, a tam był węcik, no to ja pobiegłem tym wentem, no i gościa załatwiłem, a gościu pisał potem na czacie how, no ja musiałem mu wszystko tłumaczyć. O, szeryf. Chyba hotel. Jak tak, to fajnie, bo to moja, pamiętam, to była moja ulubiona mapka, więc się cieszę. Dobra. Tutaj od razu warto gościa sobie sprawdzić. Nie wygląda to jakiś super sus. No ale dobra. Dobra, ten czysty tutaj. Ogólnie najlepiej patrzeć na górze. Okej. Ktoś wychodził z restauracji? Ten goście wygląda podejrzanie. Wiedziałem, wiedziałem. Kurde, klikam R, a to nie powinienem. Jest tak z przyzwyczajenia, że reload. Co nie? Ogólnie patrzcie. Ja się tutaj skitrałem. Któryś z nich raczej będzie. Co nie? Bo aż trzy. Nie obchodzi mnie to, co tam się dzieje. Bo z któryś z tych gości na pewno będzie. Nie jest? Żaden? Ej, to jest niemożliwe praktycznie. O, na górze. To ja powiem tyle. Węcik musiał być. Okej, albo ten gościu. O, węcik. Na logikę. Ryzyk. Kurde. Kurde, znowu R przeładowanie mi się pomyliło. Źle zrobiłem. No i wiecie, ryzyk fizyk. No kurde, no to po prostu było zbyt oczywiste, że to jest on, co nie? Co ty tutaj robisz, gościu? Kurde, teraz nie mogę się pomylić. O tak powiem, idę na górę. Ej, wydaje mi się, że to jest naprawdę gościu. Bo on nie widzi mnie. To jest on. To jest na pewno, to nie jest raczej bot. Bro, zdziwiłbym się, aby to nie był bocik. Kurde, teraz ryzyk trochę strzelać, co nie? Okej, któryś z tych raczej nie będzie. Udaję, że nie widzę.
Kurde, tak słabo troszeczkę teraz gram szeryfem. No kurde, no nic nie wychodzi w tej rundce. Znowu R przeładowanie mi się myli. No kurde, no. Okej. I teraz można sprawdzić. No, jak raz odpuściłem patrzenie, to od razu. Kurde, nie pamiętam, czy to był ten. Nie, ja nie ryzykuję, wiecie co? To jest troszkę zbyt ryzykowne. Ej, wydaje mi się, że ten gościu, o ten o, to jest na pewno. Bro, to jest pewne. On dwa razy robił jedno zadanko. No, no jak? Dosłownie jak? Ja tam patrzałem. Chyba, że on nie zrobił do końca. A i ten gościu skoczył. Widziałem. A jak? Ej, nie wiem, czy mi się coś pomyliło, ale ten gościu chyba skoczył. Nie, że coś. Będą się coś to zobaczyć na nagraniu, ale nie wiem, mi się dosłownie wydawało, że gościu skoczył. No dobra, tak się trudno. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I do zobaczenia. Pa, pa.